Siemanko, tutaj na tapecie tym razem Kawasaki EN500. Na co przyjechał? Przyjechał tylko w sumie na dwie sprawy. Mianowicie tutaj coś jest z napędem. Tak jakby coś z pasem było nie tak, albo zaczął gdzieś ocierać, albo coś się przestawiło. Dziwny dźwięk wydaje. Słychać, że coś jest nie tak. Ja tu sprawdzę też napięcie pasa i to wszystko. Wydaje mi się, że on jest zbyt mocno naprężony. I to się wszystko posprawdza. Może koło jest krzywo ustawione trochę i też ciągnie pas w którąś stronę. Takie sprawy, wszystko tam będzie sprawdzone. No i kolejny temat, no to zrobienie zawieszenia przedniego. Widać, leje jedna, druga, jest mokro, także będzie ogarnięte zawieszenie przednie i bodajże jeszcze wymiana oleju chyba, ale to jeszcze muszę ustalić z właścicielem, bo on nie pamięta, kiedy wymieniał ten właściciel i kiedy wymieniał ten olej. Także tego to się jeszcze dowiem. Możliwe, że to jeszcze będzie wymiana oleju z filtrem oleju, ale przede wszystkim sprawdzenie tego tyłu, co tam jest nie halo. No i tu robienie tego przodu, gdyż no leją te lagi niemiłosiernie, także to trzeba ogarnąć, więc będą rozbierane, standardowo będą mierzone, czy są proste, czy nie, zobaczymy, i polerowane całe i składane. Także to jest taka mała zapowiedź, można się brać do pracy. Pozdro.